Wiecie, co jest piękne? Ja sobie to uświadomiłem dopiero dzięki wam, że one naprawdę uczą się polskiej kultury. Bez kitu.
Wiecie, co to znaczy trappin?
<laughs> No i wiecie, co to znaczy trappin? Oh, thanks Alessia for the ride. Hello. It was a great show match and I believe that we can play something in the future. And the trappin is not working and gaining siano, gaining money.
Wiecie, co to znaczy trappin? <laughs>
<laughs> Yeah, wiemy, wiemy. Thanks Alessia for today and we will see each other soon, I guess, on some chess actions. Fajnie, widzowie.